Zostały dwa tygodnie do pierwszego meczu. Wchodzimy już w tym tygodniu bardziej w okres mikrocykl meczowy. Już schodzimy troszeczkę z obciążeń. Jesteśmy po trzech sparingach, gdzie mamy masę tematów do analizy. No ale nic, zrobimy swoje, pracujemy, no i dalej czekamy, może jeszcze ktoś do nas dołączy.
Przygotowanie jak najbardziej na plus. Zagraliśmy kolejny sparring, tak naprawdę druga wygrana w naszym sparingu.
Potrzebujemy jeszcze chwilę czasu na to, żeby się zgrać w stu procentach. Też mamy ciągle rotację w składzie, też przyjeżdżają nowe zawodniczki, co po prostu później musimy to jakoś wszystko poukładać, ale myślę, że na ligę będziemy gotowe jak najbardziej.
Jeśli weźmiemy pod uwagę to, ile dziewczyn odeszło z tej drużyny, doszły trzy nowe, ale to młode zawodniczki. Staramy się robić wszystko, żeby ten zespół zgrać, ale mówię, no, cały czas nam brakuje jeszcze, jeszcze przynajmniej jednej, dwóch zawodniczek na dwie pozycje, żeby ta kadra była zamknięta.
Na pewno jesteśmy zmotywowane, bardzo dużo osób tutaj odeszło, jest jakby w ogóle nowa, nowa siła, nowa fala dziewczyn, więc tym bardziej jesteśmy teraz ze sobą zżyte, żeby, żeby pokazać jak się najlepiej ze strony i trenerowi, i jakby naszym kibicom, więc kibice mogą spać spokojnie, na pewno pokażemy to, na, na co nas stać.
Wnioski po tych grach kontrolnych, każda pokazywała, że w przód idzie ta praca?
Tak, na pewno tak jakby trener daje szansę każdej tutaj zawodniczce, żeby się pokazała jak najlepiej strony, żeby wywalczyła sobie ten skład. E, wiadomo, to są tylko spary, sparingi, tak? Tutaj trener naprawdę analizuje, zmienia, naprawdę te schematy tutaj jeszcze, jeszcze chce, jak żeby najlepiej ten pierwszy mecz już na inaugurację wyszedł. Tak, ja już nie mogę się doczekać, naprawdę jestem już tak zmotywowana. Został nam tak naprawdę ostatni sparing, więc, więc już się nie możemy, na pewno ja i na pewno cała nasza drużyna doczekać pierwszego meczu.
Czy czujemy zmęczenie? Na pewno czujemy zmęczenie, ale powoli schodzimy z tych obciążeń, bo niedługo startuje liga. Atmosfera jest bardzo dobra i pokazujemy to na boisku po prostu, że jesteśmy jedną drużyną. Jak na razie jeden remis, dwa wygrane spotkania, trzeci mam nadzieję w sobotę.
Zapraszamy wszystkich w sobotę na godzinę jedenastą tutaj na Mireckiego, ostatni nasz sparing przed ligą. Zapraszamy.